Nazywam się Krzysiek Szczepkowski, mieszkam w Kozłowie, w małej miejscowości w województwie warmińsko-mazurskim. Uczę się w liceum ogólnokształcącym o profilu matematyka, historia, geografia. W przyszłości chciałbym zostać inżynierem lub ekonomistą. Moje poszukiwanie wiary realizowałem w kilku etapach. Od dzieciństwa uczęszczałem wraz z rodzicami do kościoła, którzy tłumaczyli mi wiele spraw intrygujących moje, moje życie, moje codzienne sprawy. Dużo dały mi też lekcje religii ze wspaniałymi katechetami, księdzem, którzy potrafili w sposób bardzo dokładny przedstawić sprawy, które nie były jeszcze na dość wczesnym etapie zrozumiane. Wiary poszukuję nadal. Jest to ciągły i nieustanny etap, który powinien wzmacniać nasze życie i naszą codzienną troskę o życie innych ludzi. Wiara na pewno zabiła taką pustkę, która była gdzieś tam w moim sercu, wypełniła moje życie, dała siłę na lepsze jutro i siłę do walki.